Błąkam się w nocy po ziemi, cierpię pokutę. Brat, łotr, pozbawił mnie życia, duszę skazał na potępienie. Czas na zemstę. <laughs> Hamlet. Słuchaj, jeżeli choć trochę kochałeś swego ojca, na Boga, ktoś ty? Jestem duchem twego ojca. Jakże to? Hamlecie, pomści nikczemność, której padłem ofiarą. <laughs> Wiedziałem. Tchórz.
Wiem, wiem, wiem. Ojciec jego zmarł niedawno.
Świeża jest pamięć o nim.
A, lecz my o, z radością
Dławioną przez żal. Mirt wiążąc z kirem.
A, tren zamieniając w hymn. A, <laughs> rozkosz, <laughs> rozkosz
I rozpacz.
A, na dwóch szalach ważąc, te oto wczoraj siostra, dziś królową i współwładczynię złączyliśmy ze sobą węzłem małżeństwa. <laughs> A ty, Hamlecie, bratanku, co o tym myślisz?
Kształty. O.
Postaci, wyglądy boleści jak matka, to jakiś pozór. To jest to, co się wydaje. A. O. A. <laughs> Gdyby ten balast przyziemnego ciała, o, o, mógł się rozpłynąć, rozwiać w lotną rosę. A, oszczędność. Resztki pieczeni ze stypy podadzą gościom weselnym na zimno.
Nie poznaję cię, panie. Kiedyś zachowywałeś się inaczej. Byłeś kimś innym. O, pardon. <laughs> Nie śmiejesz się? Co z tobą?
Rosencrantz. Widzisz go? O! Widzisz? O mnie chodzi. Rosencrantz, chodź z nami. Mam plan.
Wygląd żałosny, twarz od koszuli bielsza. <laughs> Spójrz tylko, Ofelio! <laughs> Jest i Ofelia! Ofelio! O! Hamlet? Zaiste wygląd żałosny. Bardzo możliwe, że kocha. Wpatrzył się we mnie z namiętną powagą, a przy tym wydał z siebie jakieś westchnienie. Ojcze, chodźmy do króla, o wszystkim mu powiedzieć. Chodźmy, chodźmy, chodźmy. O.
Pokuta.
Polonez!
Już powiada, że odkrył źródło choroby Hamleta.
Jest nim niewątpliwie śmierć ojca i nasz nazbyt pospieszny związek.
Nazbyt pospieszny? Zaraz, zaraz. Rosencrantz!
Zginam kark, składając moje usługi u stóp tronu.
No, w twoim towarzystwie Hamlet z pewnością powróci do uciech życia.
A tobie, jego przyjacielowi, łatwiej będzie zrozumieć, no co go właściwie trapi.
I pamiętaj, możesz liczyć na królewskie wynagrodzenie. O!
Rozumiem, rozumiem. Mam donieść, co go trapi, a przy tym wybadać, o co mu chodzi.
Obudź się, Hamlecie! Bo gdyby nie ten wzgląd, któż by chciał znosić to, czym znieważa nas czas? No obudź się! Śniłem! Gwałty ciemiężców, nadętość pyszałków, męki wzgardzonych uczuć, opieszałość prawa, bezczelność władzy i, i, i kopniaki, którymi byle zero upokarza cierpliwą wartość. O! Hamlecie, dość tych monologów, kręgosłup. Któż by dźwigał brzemię życia, stękając i spływając potem, gdyby mu woli nie zbijała stropu obawa przed tym, no, co będzie po śmierci? E, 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 wiem! Wiem! To świadomość czyni nas tchórzami, a naszym szczytnym zamiarom refleksja plącze szyki, zanim któryś wprowadzimy w czyn. Koniec, Hamlecie. Uuu. Ofelia jest tu. Obłęd, obłęd jakiś, milczę! A ja umywam ręce.
Miłość? Nie, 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 nie. Nie tędy rwie się jego serce.
O, w mowie księcia, choć nieco bezładnej, też nie dostrzegam symptomów obłędu.
Pod melancholią coś się w jego duszy wylęga.
Jeżeli to drapieżne piskle, o.
Zagrozi nam wszystkim.
No i co zrobiłeś? Co zrobiłeś z tym? Co?
Aby oddalić to niebezpieczeństwo, powziąłem decyzję. Niech Hamlet płynie po odbiór zaległej daniny.
Nie, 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 nie.
Jak do tego doszło? Śmierć zadana zdradą, gwałtem, przemocą. No cóż więcej? Mam prawo o tym mówić słowami ust niemych, ale których głos pociągnie za sobą głosy innych. Nie patrz już tak. Zabierzmy ciała. Siedzicie tacy smutni, przygnębieni tą historią, to może zaśpiewam coś? Zaraz. Znam jedną piosenkę. No, teraz lepiej. Czy wielki cesarz wiedział, że się stanie ziemią, co zatka szparę w chłopskiej ścianie? Świat niegdyś klękał przed tą grudą gliny, któż dziś pamięta ich sławetne czyny?